Witam serdecznie dzisiaj na tapecie T pięćdziesiąt cztery Heavy. Nie będę ukrywał, jest to drugie podejście do tego nagrania. Pierwsze, po pierwsze bitwa była bardzo średnia, udało się zrobić jeden celny strzał. No i drugie, wyciszony był mikrofon. Także <clears throat> licząc i patrząc na przycisk wyciszenia, wchodzimy w tą bitwę na outpoście. Tutaj, no powiedzmy szczerze, nie znam za bardzo tej mapy. Wiem, że tutaj jest miasteczko i tutaj są linia górna, linia dolna. Z tego co widziałem, niektórzy jeszcze właśnie sobie cisną bardziej do wody. No tutaj czasami się zbierze. No, no cóż, jak zespół nie obstawia środka, no i samemu się na to nie zwraca uwagi, to się trochę wystawia człowiek. Znajomość mapy dużo robi, tyle bym powiedział. T pięćdziesiąt cztery, amerykański czołg ciężki poziomu dziewiątego, taka premka. Nie wygląda aż tak źle, chociaż opinie o nim są raczej negatywne. Czy ktoś się tu... O, o, o. Dzień dobry. Dzień dobry. Arston Rex sobie stoi, niczego nieświadomy. Oni jadą bardziej górą. Także fajnie wiedzieć. Um, jest nasz trzech na czterech. Albo pięciu, w tym Kaliban. Liczmy na to, że Kaliban nas nie przebije. Bo jak Kaliban nas przebije hakiem, to już po ptokach. No i tutaj starajmy się coś, coś porobić. Dwa strzały siadły. dwa tysiące trzydzieści damage'a na <clears throat> sześćdziesiąt pięć procent masterki jest wymagane. Może nam się uda to zrobić. Nie wygląda to tragicznie. Oni się trochę wystawiają bokiem. Nie myślą o konsekwencji swoich czynów. Dokładny. No i jaka jest misja? Cztery razy więcej. No siedem tysięcy to ja raczej nie zadam. Ale warto próbować. Tutaj coś, nic. Co, co ty chcesz uzyskać? Dobrze, tu też nic. Dropa? Zrobimy na niego dropping? No, jedź albo stój.
Mhm, dwa strzały. Gotowi? A, kij. Dobrze, nie siadł pierwszy. Niestety mi. Jemu to tam lotka. Ogień. No, drugi nie siadł. No, to takie unlucky trochę. Ładnie. Dojechał go. Dosłownie. Także tysiąc sześćset, tysiąc siedemset. No, niedużo tego jest. A to co trafiłem? Aha, jeszcze Arston. Dobrze, no to bitwa się toczy po drugiej stronie mapy. To troszkę... O, ty się utopić chcesz, kolego? No i się utopił, ale troszkę damage'a wpadło. Na sześćdziesiąt pięć procent masterki już jest. Mm, także nie jest to za szybki czołg. Nie jest też najwolniejszy, ale to takie... Jazda nim trochę zajmuje. No i w sumie bitwa nam uciekła. Na szczęście wynik nie jest tragiczny. Jest przyjemny, nie szałowy. No, także jeśli ten czołg, powiedziałbym, nie urywa pewnej części ciała i nie powiedziałbym, że warto w niego inwestować. Mi jakoś z darmowego pakietu wypadł kiedyś i, i tak się z nim trzymam, no. Za darmo to nie można narzekać, prawda? Także zobaczmy wynik tej bitwy. Podpaleni przez Progetto. Tam był potencjał na tysiąc damage'a więcej, ale niestety dwa strzały nie siadły. Może to moja wina. Golden by pewnie weszło. Drugi strzał celowałem w dolną płytę, to też taki trochę pech. I okej. Team score. Nisko. dwieście, połowa. Trzeci pod względem damage'a. Bez strzału, czyli w miarę wyrównana bitwa. No, nasz zespół sobie dobrze poradził. siedem strzałów, siedem celnych. sześćdziesiąt cztery tysiące na plus, to znaczy na, na ten pięćdziesiąt pięć zarobione mniej więcej. No, nie ma tragedii. Także jak widzicie też z czym grałem. Hardening, dosyłacz i klimatyzacja, czy tam ulepszona wentylacja. Nie powiedziałbym, że jest to jednocześnie najgorszy czołg. Owszem, dla jakichś prosów super, bo jest słaby w sensie, bo tutaj bardzo duży jest ten e, weak spot. Tak samo pancerz, jak ktoś załaduje golda, wręcz nie istnieje, ale na niższe tiery można się fajnie pobawić. Czy warto? Jakby mieć płacić? Nie. Jest za darmo. Fajny. Dzięki. Trzymajcie się.